A chuj tam. Siemanko wszystkim. Dzisiejszy odcinek będzie skierowany dla tych osób, którzy jeżdżą lub stoją, lub nie jeżdżą, lub jeżdżą. Dla busiarzy, którym tak, drętwieje prawa noga, mają cukrzycę, miażdżycę czy chuj wie jakieś inne choroby związane z drętwiejącą nogą lub po prostu chcą sobie podczas jazdy tą nogę wyprostować, założyć na głowę, na desce, nie wiem, gdziekolwiek, pójść spać. To właśnie ten odcinek będzie dla tych ludzi, bo w dzisiejszym odcinku będziemy zakładać tempomat. Tempomat w jednostce Euro cztery, Jumper, Boxer, Ducato. W rocznikach dwa tysiące sześć do dwa tysiące jedenaście, szara deska. Zapraszam do oglądania.
Jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli podobają Wam się takie odcinki, interesują Was, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, bo to mnie motywuje do dalszych nagrań z takich pierdółek. Zapraszam na odcinek.
No dobra, to od czego musimy zacząć? Po pierwsze, co należy zrobić, to zdemontować osłonę tak zwanego pajączka. Dolną os-, obudowę, osłonę tutaj pod kierownicą. Ona jest montowana na cztery śrubki na imbusa trójeczkę. A jest tak, odkręcamy ją i teraz jest najważniejsza rzecz. Czy mamy wiązkę pod tempomat? Tutaj widzimy, jest wypuszczona wiązka. Bardzo często się tak zdarza, w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach, tak mi się wydaje, że ta wiązka jest puszczona już pod, do sterownika. To jest wiązka, szara wtyczka, brązowa, sorry, brązowa. Brązowa wtyczka. Jeżeli mamy taką wtyczkę, to już praktycznie na sto procent się uda zamontować tempomacik w naszym pojeździe. Drugą rzecz, którą należy zrobić, to dokupienie manetki. Dokupienie manetki, oryginalnej manetki, jaka występowała. Jest to plug and play. Kupujemy manetkę, na internecie jest tego pełno. Prosta sprawa praktycznie. Dokupić manetkę, podpiąć, wsadzić, ale nie do końca, bo ten, bo ten tempomat trzeba włączyć, adaptować, żeby go sterownik po prostu widział, tak? I teraz tak, są dwa sposoby na włączenie tego tempomatu. Pierwszy sposób to jest programem.
Uruchamiamy sobie program. Ja to adaptuję sobie mesem Multi-E Q Scan. Łączymy się tam za pomocą Fiat Panda dwa tysiące dziesięć. Ja nagram niedługo odcinek, jak się takie rzeczy robi. Ale jest drugi sposób, bardziej prostszy. Metodą na tak zwane zwarcie. Czyli co robimy? Jeżeli mamy już taką wtyczkę do tempomaciku, to nie wiem, czy mi się uda to nagrać. No akurat mi się nie uda nagrać, ale na tej wtyczce są oznaczenie pinów. I teraz tak, trzeba zrobić zwarcie pinu drugiego z pinem czwartym. Czyli robimy zwarcie dwa i cztery zwieramy. Ja, ponieważ ja to dwie ręce potrzebuję do tego, żeby tam zrobić to zwarcie. Także to będzie moment i ja zaraz podłączę to zwarcie. Teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli będziecie szukać, dokupywać manetkę tempomatu, to musicie, najważniejsza rzecz, żeby ona była do normy spalin Euro cztery. Na pięć pinów. Manetka musi być na pięć pinów. Nie wiem, czy tu będzie akurat to dojrzę. Tutaj mamy pięć pinów. pięć pinów manetka, bo do Euro pięć jest, już występuje na trzy piny i ona po prostu nie będzie działać. Także szukamy manetki na pięć pinów. Dobra, to już nasze zwarcie mamy zrobione. Ja użyłem zwykłego kabelka. Można użyć wszystkiego, spinacza biurowego, drucika jakiegoś, cokolwiek, żeby tylko zamknąć obiekt w pinie dwa i cztery. Na wyłączonym zapłonie oczywiście. Teraz tak, jak mamy zrobione zwarcie, uruchamiamy zapłon, włączamy zapłon i od razu nam się powinna zapalić kontrolka tempomatu. Tak jest, jest kontrolka tempomatu i w tym momencie tam tempomat jest adoptowany. Możemy wyłączyć. Wyjmujemy sobie nasze zwarcie. Wyjmujemy sobie nasze zwarcie i w tym momencie już można zająć się podłączaniem naszego tempomaciku. Tempomat, tempomat yy, oryginalny jest bardzo prosty do wpięcia. Bierzemy sobie, podłączamy. Jest to coś na metodą plug and play. Jedną ręką to jak mi to pójdzie. Dobra, jest. I on tutaj sobie będzie zwyczajnie do wsunięcia. To są takie zatrzaski. Jeden, drugi. Zmienię rączkę. I już mamy tempomacik zainstalowany. I zobaczymy, jak to teraz stuka.
Dobra, kontrolka jest. Dobra, i teraz pyk. Tu mamy na tempomaciku on off. To jest bardzo prosta obsługa, to jest zwykły tempomat. Najprostszy, można powiedzieć. Przełączamy sobie on. Wyświetlacz nam daje informację, że tempomat został włączony. Kontrolka się zapala. Już mamy tempomat aktywny, można powiedzieć, tak? Jeżeli chcemy go wyłączyć podczas jazdy, to można używać, włączać, wyłączać w każdym momencie, tak? Jeżeli sobie włączymy tempomacik, to go teraz trzeba ustawić na prędkość, tak? Ten tempomat łapie od drugiego biegu bodajże, już nie pamiętam, czytałem tam kiedyś o tym. Od drugiego biegu, od tam od czterdziestu czy pięćdziesięciu kilometrów na godzinę wzwyż. Oczywiście to nie jest na, czy od trzeciego biegu, już nieważne, ale nikt nie włącza tempomatu przy dziesięciu na godzinę, tak? No i jak rozpędzimy się do danej prędkości, bierzemy sobie dźwigienkę do góry raz i on już trzyma tą prędkość. I jak trzyma sobie tą prędkość, to możemy sobie bez użycia gazu też prędkość zwiększać, biorąc do góry. Jedno pyknięcie do góry to jest bodajże jeden kilometr, jak instrukcja mówi, ale w rzeczywistości to wychodzi tak gdzieś półtora, dwa kilometry, coś takiego do góry. Jeżeli chcemy ob-, obniżyć, obniżamy sobie. Jeżeli chcemy wyłączyć, to praktycznie wyłączamy. Co jeszcze wyłącza tempomat? Yy, tempomat yy, wyłącza nam naciśnięcie hamulca, wciśnięcie hamulca bądź yy, sprzęgła. To nam też rozłącza tempomat. Na tempomacie też można wyprzedzić, ale to chyba każdy wie, że na tempomacie tym akurat może. Wyprzedzamy sobie, można przyspieszyć, puszczamy gaz. On już sobie wróci do, do swojej ustawionej prędkości. I co jeszcze? Jeżeli nam się zdarzy przyhamować, nacisnąć hamulec, tempomat się rozłączy. Jeżeli chcemy powrócić do danej prędkości, to guzik ten z boku res naciskamy i on już łapie wcześniej ustawioną prędkość. I to jest cała obsługa tego tempomatu. Nic skomplikowanego. Co jeszcze? Obudowa. Po założeniu tempomatu, po założeniu tempomatu w obudowie jest zaślepka pod manetkę tempomatu. Ja powiem szczerze, nic z tym nie robiłem. Można dokupić sobie obudowę na internecie na pewno z wycięciem pod tempomat. Ja powiem szczerze i jeżdżę sobie na razie na daną chwilę bez obudowy. Mam też drugie auto, mam jedną manetkę, powiem szczerze, jak chcę sobie przekładać tempomat, to odłączam go, wyjmuję, wkładam do drugiego auta. I tyle, żeby się nie pierdzielić z odkręcaniem i przykręcaniem obudowy. Co jeszcze można zrobić?
Ja to sobie kręcę tę śrubkę, żeby mi się nie zgubiła, bo wszystkie śrubki od obudowy mam wkręcone w swoje otworki i tą śrubkę też tu przykręcam, żeby mi się nie zgubiła, bo ona też zahacza o tempomat. Tylko i wyłącznie ją przykręcam, żeby mi nie zgubiła. Jak kiedyś będę chciał zmienić tę obudowę, czy przykręcić całkowicie, to przykręcam sobie tę śrubkę, żeby nie zgubiła. Tak to wszystkie mam wkręcone. I to jest tyle z tej obsługi tempomatu i montażu. Najważniejsze, pamiętajcie, że jeżeli jest wiązka, to już jesteście w domu, tempomat da się zamontować. Metodą na odblokowanie, na zwarcie czy programem, obojętnie. Ta i ta metoda jest dobra. Co jeszcze mogę powiedzieć? <clears throat> Ta metoda działa tylko w Jumper Boxer Ducato w jednostkach Euro cztery. Nieważne jaki silnik, dwa dwa, dwa trzy, trzy zero, nieważne. Ważne, żeby była Euro, norma Euro cztery, szara deska. I tempomat będzie działał w Euro pięć i wyżej. Ten sposób się nie załapie, gdyż pamiętajcie, manetkę tempomatu musicie kupić do Euro cztery. Taka jest różnica, że w Euro pięć jest bodajże manetka na trzy piny. Tutaj w Euro pięć mamy manetkę na pięć pinów. To jest zasadnicza różnica. Dlatego tych manetek, tak ja sobie szukałem, to no jest dużo mniej do Euro cztery. Manetka na pięć pinów musi być, bo inaczej nie będzie działać. I to wszystko w temacie. Yy, no co, no... Dzięki za oglądanie i do następnego. Siema.